Cześć, witamy Was w krótkim materiale, ale bardzo ważnym uważam dla wszystkich, którzy chcą kupić pojazdy marki Barton, Junak, M R F, Kayo, Pitgang, czyli te wszystkie marki, które mamy w swojej ofercie, ponieważ za, z racji, że jest Black Friday, będziecie mogli kupić te pojazdy, które mamy w swojej ofercie na stronie ze specjalnym kodem rabatowym dziesięć procent. Zainteresowany jesteś tematem? Oglądaj dalej. Zaczniemy od najbardziej popularnych motocykli w naszym salonie, czyli Junak M piętnaście. Tutaj widzicie akurat pojazdy, które są przygotowywane z drugiej tury, więc już kończymy. Jest kilka ciekawych, kilka fajnych nowości, których będę mówił, ale osoby, które planowały kupić takiego Junaka M piętnaście, jak poczekały do dzisiaj, no to macie mega opcję, ponieważ kupicie go dziesięć procent taniej. A szczegóły będę robił dzisiaj, mówił na live'ie o dwudziestej na YouTubie i na TikToku, więc nie wiem, na którym medium społecznościowym siedzicie, więc tutaj będę Wam w trakcie live'a mówił, pokazywał i dyktował kod rabatowy, którego będziecie mogli wykorzystać tylko dzisiaj do godziny dwudziestej. Oczywiście nie może zabraknąć crossów, czy to Bartona, czy to Kayo, również będziecie mieli je dziesięć procent taniej. Nie może zabraknąć też w promocji wszystkich skuterów, wszystkich motorowerów marki Barton, Junak, skuterów elektrycznych i też pojazdów, na które na pewno czekacie. Na przykład jak Barton Blade R będzie wchodziła nowa norma Euro pięć plus, o których będziemy mówić bliżej końca roku. Na chwilę obecną ro-, zamrażam Wam cenę trzynaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Od tej ceny będziecie mogli jeszcze uzyskać rabat, e, kod rabatowy. Przypominam, do dwudziestej drugiej dzisiaj będzie ważny kod rabatowy, którego pokażę na live'ie, na TikToku i na YouTubie, więc zapraszam Was serdecznie. E, no i nie dość, że zamrażam Wam cenę, to jeszcze od tej ceny będziecie mieć dziesięć procent taniej. Podobny przykład będzie z Bartonem G T sto dwadzieścia pięć i innymi pojazdami, które na przykład macie informację na naszej stronie, że jest oczekiwanie na dostawę, więc zamówienie musi wskoczyć, a realizacja zamówienia może być powiedzmy tam w sobotę, niedzielę, w poniedziałek. To już będę się z Wami kontaktował. Tak samo z pojazdami offroadowymi, terenowymi, czyli kłady z homologacją, bez homologacji dla dzieciaczków, z dirtbike'ami mniejszymi, większymi, pitbike'ami większymi, mniejszymi, różnej maści. To wszystko będzie można kupić dzisiaj dziesięć procent taniej, ale naprawdę to jest ekskluzywny kod rabatowy dla osób, którzy będą na live'ie.
Ja Wam przekażę ten kod rabatowy, a przy okazji będę pokazywał, jak prawidłowo dobrać motocykl, jak podejść do zakupu motocykla, na co zwrócić uwagę, więc połączymy praktykę, poradniki i kupowanie, bo jest oczywiście Black Friday. Ja Was serdecznie zapraszam, widzimy się już niedługo o dwudziestej na live'ie. Mam nadzieję, że wyhaczycie mega, mega, mega promocję. Pozdrawiamy serdecznie, cześć.